Spotkanie jest ważne z paru powodów. Wy jesteście trzecią klasą, a nie pierwszą, więc ja mam nadzieję, że ja wam nie muszę mówić, jak ważne jest święto 11 listopada i dlaczego ono dla Polaków jest najważniejszym świętem państwowym. Przy tej okazji cieszymy się, że udało się wtedy odzyskać niepodległość. Cieszymy się, że teraz jesteśmy wolni. I to jest jakby jedna sfera. Druga sfera to od czasu do czasu powinniśmy chociaż sekundę pomyśleć o tych, którym tę wolność zawdzięczamy, dzięki którym możemy teraz w wolności żyć, bo bez nich mówilibyście pewnie po rosyjsku bądź po niemiecku i byłoby troszeczkę inaczej. A dla was wszystkich ma to przedstawienie jeszcze dodatkowy wymiar. Byli tu dzisiaj absolwenci na pierwszej lekcji, bo w ich szkołach z okazji 11 listopada ktoś wychodzi, mówi wierszyk, wiesza się gazetkę i na tym się wszystko kończy. W każdym razie nie wiem, do jakich szkół traficie, ale jest to niewątpliwie wasze ostatnie przedstawienie z okazji 11 listopada, grane przez nas dla was. I tam jest bardzo dużo waszych kolegów i koleżanek, którzy często w środę siedzieli od 15 do 19, bo to się tak wydaje, że te 20 minut to wyjdą i powiedzą, ale wszystko trzeba wyćwiczyć. Nie wiem, jak im pójdzie, są trochę stremowani, część jest chorych, część zbiła temperaturę, żeby grać. Wszyscy przyszli, za co jestem im ogromnie wdzięczna. Mam nadzieję, że po pierwsze będziecie słuchać w ciszy, chyba że będziecie się śmiać, bo są i takie momenty, i pożegnacie ich oklaskami, podziękujecie im za wkład pracy. Proszę bardzo, zaczynamy.
Serdecznie zapraszam na przedstawienie z okazji 11 listopada pod tytułem W muzeum.
Zapraszam do następnej sali.
Szybciej.
Przepraszam, czy to już wszyscy?
Bo jeszcze jedna grupa.
Tak, jeszcze tylko my. Proszę się pospieszyć.
Ej, w ogóle to nie było tak. Było tak, tak, jasne.
Ciszej.
Ty gadasz w ogóle.
Sorry. Może tak przepraszam do pani nauczycielki. Przepraszam. Przeszliśmy właśnie do sali, w której zgromadzono pamiątki historyczne poświęcone ostatnim latom naszej państwowości. Możecie tutaj zobaczyć ciekawe eksponaty. Przejdźmy do rzeczy. Otóż, jak wiadomo, po dwóch rozbiorach, które były w
Pierwszy rozbiór był w 1772 roku, a drugi Kujo.
A drugi był...
Cicho.
A wy co, jak zwykle nic was nie interesuje? Co to jest? Nic. Ja już nie widzę tego nic. Macie słuchać pani przewodniczki.
A wy?
Proszę pani, bo ja uważam, tylko to mnie jakoś, przepraszam, usypia.
Ją to już całkiem uśpiło. Proszę natychmiast zacząć słuchać.
Czy mogłaby pani opowiadać dalej? Młodzież już opanowałyśmy, a moją grupę to bardzo interesuje.
Bardzo ładnie, że chociaż część z was zna podstawowe fakty. A wracając do drugiego rozbioru,
który był, jak wiadomo, w 1793 roku, po czym próbę...
Ej, ty najmądrzejsza, a co ty myślisz, że taka fajna jesteś?
Uspokój się! Po czym próbę uratowania Polski podjął jeszcze Tadeusz Kościuszko w 1794 roku, po nieudanym niestety powstaniu, po czym...
Po czym, może po prostu nauczysz się podręcznika na pamięć?
Oni wieczorami kładą się grzecznie do łóżek, po czym czytają pierwszy rozdział, trzeci rozdział.
drugi rozdział,
Ile razy mamy zwracać uwagę?
Tadeusz Kościuszko.
Bo my, proszę pani, w okresie dojrzewania potrzebujemy bardzo dużo snu.
Tadeusz Kościuszko. To ja uprzejmie podziękuję. Moja praca samej nie ma najmniejszego sensu. Mnie tutaj nie płacą za przekrzykiwanie młodzieży. Jak tak ma dalej być, to ja wychodzę.
No, pięknie się popisaliście. Nawet do muzeum z wami wyjść nie mogę. Zdejmij ten kaptur. Skoro was historia wasza nic nie obchodzi i nic o niej nie wiecie, to dajcie posłuchać innym.
A wy co z tego, że jesteście cicho, skoro nic nie słuchacie? Nic was nie obchodzi.
Boże, proszę
Wstań, jak do mnie mówisz.
Boże, proszę pani, jesteśmy w wolnej Europie. Europa bez granic, euro, nowe porządki. Po co to trucie?
Żebyś coś wiedział o swojej historii.
Właśnie, ciągle ta przeszłość. To było dawno temu.
Tego już za wiele.
Tego już za wiele! Stoję z tą książką od wieków i czegoś takiego jeszcze nie słyszałam. Znosić tego niepodobna. Wasze słowa sprawiły, że przekroczyłam granicę czasu. Zawołam innych z portretów, z innych sal, bo obraziliście nas jak nigdy dotąd. Panie Leopoldzie, panie Leopoldzie! Znosić tego niepodobna, ale?
A my wszystko z żoną słyszeliśmy. Kochanie.
Boże, to dziadek, babcia? Wyglądają jak moi dziadek i babcia. Przecież dziadek z babcią zostali w domu. Nawet mi śniadanie dali.
Dziadek, prapradziadek raczej. A to twoja praprababcia Marynia.
To mój praprawnuk? Boże, dziecko, jak ty wyglądasz? Co ci się z włosami zrobiło?
I to ma być krew z mej krwi? Jeszcze w dodatku mówi, że go nic przeszłość nie obchodzi. Moja przeszłość.
Nasza przeszłość.
Siadać. Siadajcie, moje drogie panie. Może przyniósłbyś dla nas krzesła. Tego od młodzieńca się wymaga.
Nie było? Nie byłoby was w Europie, bo Polski by nie było. Nie jednoczylibyście się w Unii, bo nie byłoby naszego kraju, a jest, dzięki przeszłości.
Jest, bo pokolenia naprawiały to, co niszczyły rozbiory.
Zobaczcie więc tę przeszłość.
Imperatorowa i państwa ościenne przywrócą spokojność obywatelom naszym. Przeto z wolnej woli dziś rezygnujemy z pretensji do tronu i polskiej korony. Nieszczęśliwie zdarzona w kraju insurekcja pogrążyła go w chaos oraz stan zniszczenia. Pieczołowitość nasza na nic się nie przyda. Świadczymy z całą rzetelnością naszego imienia.
Cofnęliśmy się daleko, bo do 1795 roku, roku trzeciego rozbioru, król abdykował.
Straciliśmy niepodległość.
No właśnie, i co dalej?
Przetrwaliśmy, bo z pokolenia na pokolenie wierzyliśmy w te słowa.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrześć mowy. Polski my naród, polski ród, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg.
Mamo! Oni nam nie pozwalają mówić po polsku w szkole.
Nie przejmuj się. Nauczymy się razem bardzo ważnego polskiego wierszyka. Kto ty jesteś?
Polak mały.
Jaki znak twój?
Orzeł biały.
Gdzie ty mieszkasz?
Między swymi.
W jakim kraju?
W polskiej ziemi.
Czym ta ziemia?
Mą ojczyzną.
Czym zdobyta?
Krwią i blizną.
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze.
A w co wierzysz?
W Polskę wierzę.
Pięknie.
A ja z pokolenia na pokolenie żegnałam tych, którzy szli, aby walczyć o niepodległość.
Bo Polacy nie poddawali się i wciąż na nowo próbowali wywalczyć wolność. Jak w 1830, gdy nocą w listopadzie w Warszawie rozległy się okrzyki i wybuchło powstanie listopadowe.
Do broni!
Pamiętam, jak później, w 1863 roku, młodzież znów poszła walczyć w powstaniu styczniowym.
Wciąż na nowo szli walczyć, a powstania kończyły się klęską.
I po tych wszystkich klęskach wciąż mieli nadzieję? Jak to możliwe?
Widziałeś przed chwilą. Nie mając nadziei, nie walczyliby.
Poprzez kraj przeszedł okrzyk grobowy, kiedy kat podniósł znów krwawą dłoń. Pozostałe sieroty i wdowy, ojców mężów nastąpił zgon. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, ach, jak długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, ach, jak długo cierpienie twe trwa. Tyle razy pragnęłaś wolności,
Póki w narodzie myśl swobody żyje, wola i godność i męstwo człowieka, póki sam w ręce nie odda się czyje i praw się swoich do życia nie zrzecze.
To ani łańcuch, co mu ściska szyję, ani utkwione w jego piersiach miecze, ani go przemoc żadna nie zabije i w noc dziejowej hańby nie zawlecze.
Ta nadzieja została wreszcie nagrodzona.
Jak wiecie, a przynajmniej powinniście wiedzieć, w 1914 roku wybuchła pierwsza wojna światowa. Polacy mogli mieć nadzieję, że konflikt sprawi, iż powróci sprawa ich ojczyzny.
Szczególnie, że walczyli zaborcy Polski.
Rosja.
Austria.
Prusy.
No wreszcie się coś tam w głowach ruszyło.
I wreszcie nadzieje się spełniły. Utworzono polskie oddziały. Najbardziej znane to Legiony Piłsudskiego. To Piłsudski poprowadził nas do walki. Polacy mogli walczyć o niepodległość.
Naprawdę nie znacie tej pieśni?
Znamy, znamy.
Legiony to żołnierska nuta, legiony to ofiarny stos. Legiony to żołnierska nuta, legiony to straceńców los. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życie los, na stos, na stos, na stos rzuciliśmy na życie los, na stos, na stos. O ileż mąk, ileż cierpienia, o ileż krwi wylanych łez. Pomimo to nie ma zwątpienia, dodawał sił wędrówki kres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, Na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos.
Pamiętam, jak szli przynosząc wolność. Tacy młodzi, radośni, zwycięzcy. Posłuchajcie!
Słuchajcie, Polska jest wolna! Polska jest wolna!
Mamy niepodległość!
Po 123 latach! Ale słuchajcie, przygotowaliśmy coś dla was. Mówiono, że się z pawiem i papugą. Byłaś samotna, przez świat zgardzona. Gdy na niewolę skazano cię długą, dziś zmartwychwstałaś, Polska odrodzona.
Ci, co nad losem twym płakali długo, już nie pozwolą, byś miała umierać. Będziesz wspaniała znowu i bogata, jak wówczas, gdy Jagiełły trwało panowanie. Śpiew modlitewny sprzed ołtarzy z lata, wróconą wolność.
Racz zachować, Panie!
11 listopada 1918 roku Polska po 123 latach odzyskała niepodległość i wróciła na mapę Europy.
I wy mówicie, po co nam to? Przecież gdyby nie oni.
Gdyby nie oni, wszystko potoczyłoby się inaczej.
Gdyby nie oni, nie bylibyśmy dzisiaj wolnym krajem w Europie. Pamiętaj więc, mój praprawnuku, i wy, że jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód.
Nasz pępek świata, nasz biedny raj.
Jest takie miejsce, taki kraj.
Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj.
Jest takie miejsce, taki kraj.
Nadziei uczą ci, co na stos umieli rzucić swój życia los. Za ojców groby, za trzeci maj.
Jest takie miejsce, taki kraj.
Z pokoleń trudu, z ofiarnej krwi, zwycięskiej chwały nadejdą dni. Dopomóż Boże i wytrwać daj.
Tu nasze miejsce, Nasz kraj.
Tu nasze miejsce.
To nasz kraj.